Hejka, hejka. Sytuacja kotów jest dramatyczna. Dwa już nie żyją. Są wcinane przez jakieś owady. Rudy daje radę. Wcina cały czas. Może powiem wam od początku tą sytuację. <clears throat> Ja zauważyłem te koty, jak miauczały. Podałem im wodę. W piątek podałem im wodę. W sobotę jedzenie, ale te dwa nie miały siły dojść do miski. Tylko Rudy wstawał i wcinał i dzięki temu on jakoś przetrwał. I w tej chwili jest poniedziałek rano. Dałem mu znowu świeże jedzenie. Te dwa to co już po prostu znikają z podłogi. Coś strasznego. <clears throat> A jak to w ogóle wyglądało formalnie? Problem okazał się dużo większy niż mi się wydawało, ponieważ to nie jest pustostan. <clears throat> To jest właściciel tego mieszkania i podobno jest lekko trzepnięty. Każde moje wsunięcie miski pod drzwi to jest łamanie prawa tutaj na Filipinach. Wtargnięcie na jego teren prywatny i trochę ryzykuję. A sprawę zgłaszałem od samego początku do tutaj menadżera całego osiedla. On o tym wie. Do kilku sąsiadów. Oni o tym wiedzą. Do ochrony 3 razy. Oni o tym wiedzą. <clears throat> Próbują pomóc. I deweloper też, ale oni nie mają kluczy, tylko właściciel ma. Bo już kupił to mieszkanie. I jadę jeszcze raz do menadżera tego osiedla i po prostu robię awanturę. Niech się po prostu, nie wiem, ściąga tego właściciela, niech otwiera drzwi, usuniemy te pozostałości, ja Rudego zabieram. I jeszcze pojadę raz do ochrony. Mam nadzieję, że z tym sąsiadem nie będzie żadnej spiny. Wydaje mi się, że tutaj prawo jest nieuregulowane, jeśli chodzi o zwierzęta, bo <clears throat> są na Filipinach przypadki, że po prostu Filipińczycy jedzą koty w takich biedniejszych rodzinach. Dla nich to jest nic szczególnego. Nie to samo co dla nas na przykład, że to jest stworzenie, że to trzeba chronić. Byłem przekonany na samym początku też, że matka jakoś wchodzi do tej chaty. Niestety nie wchodzi. Czyli ja <clears throat> 4 dni bacznie to obserwowałem.
I nawet chciałem robić włamanie, bo nawet niektórzy pisali: weź, wyważ drzwi, wejdź, uratuj koty. No wtedy na bank poszedłbym tutaj na Filipinach siedzieć. Szczególnie znając <clears throat> i słysząc charakter tego właściciela. <clears throat> Nawet tutaj sąsiad mył z boku samochód i woda spływała obok jego posesji po ulicy. To już była awantura. Nie ma w zasadzie jakiś tam, coś tam posadził obok, ale trawy nie ma. Ja tam cały czas chodzę dookoła, <laughs> robię zdjęcia i kręcę. I też była awantura, że wcześniej od sąsiada, że ktoś chodzi obok jego posesji i mu niszczy trawę, że ta trawa jest bardzo droga i tak dalej. No nie wiem. Sytuacja jest patowa. W tej chwili ratuję, próbuję tylko ratować Rudego. Jadę najpierw do menadżera. Jest po 6 rano, pewnie jeszcze zamknięta, ale ochrona jest 24 na dobę. To najpierw sprawdzę menadżera, a później pojadę do ochrony i jeszcze raz robię awanturę. <laughs> Taki update dnia dzisiejszego. No szkoda. Izi Vlog zaprasza. Office zamknięty, będzie otwarty dopiero o godzinie 9. Także wrócę tu później do tego menadżera. Good morning, security.
Morning, sir.
<clears throat> I have one question. You know the block 6, land 8, this opposite is 2, 3 cats.
Yeah.
2 is ready diet, 1 living.
Okay.
I want access and take the cat, and I want to help the cat.
Okay, sir.
And the problem is 4 days I talking about everyone and no one can help me to the access. Probably owner is in the property, right? Is the owner.
Maybe in proper developer.
Yeah. How you can you help me to open the property? I'm take the cat.
Mga 9 o'clock or 8 o'clock.
Someone coming there?
Yeah.
Can you knock my door before and we go together?
Yeah. Yeah.
I'm take the cats to my home because he's still living.
Okay.
And the two cats is diet.
Okay, sir.
I try to help in the beginning, but too late.
Okay. Okay, sir.
Was the long weekend, no one working here. But now it's Monday in the morning. Please help me and take the cat, okay?
Okay, sir.
Thank you guys.
I will sir.
Yeah, the best man.
Thank you, sir.
Cheers, bye bye.
Thank you, sir.
Okej, może będzie jeszcze dobrze, Rudy się uratuje. Dobra, jest 6:30. Tak jak powiedzieli, 8:30, 9:30 ktoś przyjdzie z deweloperem. Nie wiem, w jaki sposób oni mają te klucze, jak to dalej będzie działać, ale mają do mnie też zapukać i ja zabieram Rudego. To wszystko, co mogłem w tej chwili zrobić. Jeszcze pojadę do tego ofisu, jak oni nie przyjadą, bo ten office będzie otwarty, to pogadam z tym menadżerem jeszcze. Ja nie odpuszczę już w tej chwili, już i tak jest za późno, ale chociaż Rudego trzeba ratować.
Ty, podjechał ochroniarz. Podjechał ochroniarz. Idę do niego zagadać.
Oh my God.
I told you.
The cat is dead.
One is only okay. I told you.
Yeah.
This one, you see the brown?
Yeah.
The brown is okay. I put food. Open the door.
Because the homeowner here, we have a key.
Open the window.
Only turn over this house. So the key,
Open the window. I come in.
I cannot open, sir, because the homeowner, because the house is turnover.
Call to the owner.
Yeah, I will proceed to HOA office. I will try to call her.
But this cat is dead. This one I take to my home.
It's okay. Yeah. Okay.
I try everything.
I will go to the HOA office, sir.
I am, my friend, I am here.
Okay, sir.
Please tell me I'm take the cat to my home.
Okay, sir.
Thank you, thank you. No, może coś się ruszy w tym temacie. Dobra. Chyba będzie dojście. Oni się już kontaktują z tym właścicielem. Także biorę rudego. Te dwa to prawie już zniknęły z podłogi. Tak tutaj murówki wcinają. Dobra, czekamy dalej, obserwujemy.
Sir, I'm going to the HOA office, sir. We're going to the HOA office.
Yeah? Together?
Yeah.
I'll take the key. Dobra, idziemy do ofisu. Jadę z ochroniarzem, działamy dalej. Do ofisu teraz. Good morning. Dobra, jestem po spotkaniu z menadżerem. Dalej problem, ponieważ nie mogą się skontaktować z właścicielem tej posesji, który mieszka na innej wyspie, ale wysyła SMS-y i dzwoni. Także może przyjedzie dzisiaj, może przyjedzie jutro, ale mam pozwolenie, żeby tego rudego dokarmiać. Przynajmniej ten menadżer powiedział, że nic z tego nie będę miał. Także no co, dokarmiam rudego i czekam na akces. <laughs> No taka jest w tej chwili sytuacja. Hej, hej, jest już wieczór. Dalej nie mam dojścia do ostatniego kotka. Byłem jeszcze raz i Karmię go i on się już w miarę dobrze trzyma. Te dwa to już zostały tylko sieć, tak rozebrane szybko przez, wyszły jeszcze takie, a nie będę tutaj wam opowiadał szczegóły, ale ten jeden leżał przy samych drzwiach, gdzie ja wsuwałem tam jedzenie dla Rudego i on przy tych <clears throat> no tam jatra, nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie wyciągnąłem tego już pozostałości tego starego spod drzwi, tak patykiem, już prawie nic nie było. Drugi tam schnie sobie dalej. No a Rudy wcina, wcina i chodzi już, także on będzie chyba z nim będzie ok, tylko widziałem też ma na mordce jakieś takie krostki czy coś takiego czarnego. Jutro z rana znowu atakuje tego menadżera, bo jego zadanie to jest takie, żeby się kontaktować z tym właścicielem. Ale ja do tego czasu no karmię Rudego i on tam, wydaje mi się, że on może z tego wyjść. <laughs> To już tylko on został. I pokażę wam, czym ja go w ogóle karmię, bo on wcina, normalnie jest nieźle, nieźle. Dzisiaj zjadł pół puszki i wody trochę mniej pije, nie wiem, a jeszcze może jutro pomyślę o jakimś mleku. Ale zobaczcie. Teraz mu jeszcze kupiłem taką puszkę i podobno to jest na każde, na wszystkie koty, czyli na małe i na duże. I kupiłem suchą karmę, że jakby tam coś zabrakło nagle, to nie wiem, już powinien chyba to skubać. A on tak się dopiero uczy jeść, ale je. No, cały czas go obserwowałem, no i wodę mu daję. Takie, wydaje mi się, że na tych trzech rzeczach on powinien dociągnąć. Powinien dociągnąć do tego momentu, kiedy się ściągnie tego właściciela posesji. Ja tu jeszcze jestem niecałe 2 tygodnie. 10, 12 albo 11 dni chyba. Nie, 12. No to do tego czasu na pewno go podkarmię, także on będzie miał trochę siły, chociaż <laughs> już w miarę chodzi, już się nie przewraca i po 2 dniach jedzenia, a mi się wydaje, że jak tak nabierze tej energii, to jedzenie zawiera jakieś tam witaminy, to przynajmniej będzie mógł jakoś funkcjonować w zamkniętym domu, ale ja chcę go w ogóle wyrwać z tej chaty. Taki jest mój cel. I wezmę go do rodziny Grace, już tam wszystko jest uzgodnione, nie ma problemu. I jak tutaj przyjadę za 10 miesięcy, to biorę go tutaj do siebie na chatę. Także teraz jest tylko walka z czasem o jego wydostanie się, bo mam pozwolenie, mogę go karmić, wkładać te miski pod drzwi i tyle. No to przynajmniej nikt się do mnie nie doczepi, że ja tam po prostu próbowałem się włamać do tej posesji i tak dalej. No słuchajcie, to są Filipiny, tutaj oni mogą bardzo łatwo i szybko usadzić <laughs> foreignera, posadzić do więzienia i ewentualnie, żeby się wykupić, to będą chcieli z 1,5 czy 2 miliony peso.
Inaczej stąd nie wylecę, także no tak to wygląda. Ja to też troszeczkę formalnie załatwiam, ale wszystko za późno, no to no niestety, no tak wyszło, no co ja na to poradzę. Także to jest taki update i dam wam znać następnym razem, co dalej z Rudym. Hejka.